Cześć, to z tej strony AKROS, kolejny odcinek z Vindictusa. Dawno nie było. Już teraz właśnie gadam z kotem, tym, który jakiś nowy elemencik ponoć jest. I gość ma dla nas prezent. Wolimy zielony czy żółty? Mm, zielony. Okej, dostaliśmy coś. Skrzydło dostaliśmy. Zielone. Far away, friend of mine, they call spirit wings and they are very rare. Bardzo rzadkie są te skrzydła. They might look like much now, but take a bit of time to grow them and they will become quite... O, one są na razie malutkie, ale mogą urosnąć. Będziemy potrzebować specjalnego materiału nazywanego Heart Powder, czyli sercowy moc, sercowa moc, coś takiego na polskim, żeby y, skrzydła urosły. We can get from boss monsters up to ten per day. Aha, dziesięć razy na dzień, okej. You will trade that heart power is in the exchange for either heart power, ground power or heart power magic powder. Okay, oh, magic powder, o. Ciekawe. Uh, heart power uh, can grow incomplete spirit wings into complete spirit wings. Okay. Heart power can draw out the hidden power of complete spirit wings, transforming into them into brilliant spirits. O kurde. Trochę to zaczyna robić skomplikowane. Damn, jakie głośne. Jesus fucking... Ja pierdzielę. Uh, there is something else I forgot. Make sure you show me the wings when they become brilliant wings. Okej, czyli dziesięć dziennie, tylko nie wiem kiedy. Wczoraj gram w Vindictusa? Możliwe, nie jestem pewien do końca. Chwila, bo enkodowanie jest ciągle przeciążone. No, enkodowanie, dobra, powinno być spoko. Mam jakieś wiadomości? Nie, czyli pewnie... A nie no, bo nie wystawiałem chyba rzeczy nowych. Co tu jest teraz do tego do wzięcia? A, i na sto dwudziestym dziewiątym kanale chyba ktoś użył mydełka, więc ja się chciałbym tam przenieść, tylko weźmy w dokach to od razu zróbmy. Żeby to nie laczyło później, że się zmienia. Nie, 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 to nie to. Switch channels. jeden, dwa, to jest zero, tu jest dziewięć. Aha, jest, jest premium. Natsuki użyła, raczej to jest ona. Mydełka, super mydła. Dobra, więc sprawdzimy, czy możemy to ogólnie zrobić jakieś eventowe, tak jak nie, to się podlewelujemy dzisiaj. Raczej możemy, bo mam mało expa zwykle jak się ten, znaczy eventowe, mm, fabularne. No szybciej dawajcie to mydło, chcę już spić. Kto miał, o, ktoś tam już miał większe skrzydła. Też ma, patrzcie jak ma skrzydła dziad. Ale to pewnie już jest ten, jakieś premium czy coś. No, dawajcie mydło, no. Dobra, dziękuję. Uff, dobra. E, jestem na Twin Bladesach. Tak, dobra, nice. E, story mode progression.
Aha. Bottle is being prepared. Czemu to nie można na tym, na hardzie dać? Nerwuje mnie to trochę. Czemu go na hardzie, jak tylko muszę na normalny? No normalnie easy. Dawać i sprostować, więc jest spoko. O, już posek na dzień dobry, mnie tam pasi. Sobie trochę przypomnę, jak to idzie. Bo grałem na... O kurde. Fuck sake, no. Eee, bo grałem trochę na tych, na podwójnych mieczach. I tam trochę inaczej właśnie się pyka. Możemy trochę pobić, tak o. Ja trzy razy można tak obić go. Raz, dwa, trzy i teraz powinien się uwolnić chyba. Cztery nawet, no, no, no tak trzy i pół. A nie, to jest ten, dobra, to jest ten. Unik, unik, unik. E, e, X, co to było? Zobaczmy, X. A, to jest ten, co buffuje mnie. Pamiętam. Mogę teraz bić ciągle na trójce, ale dobra, i tak. Bo ja mało nastakowany, więc gówno zrobię. Eee, jeszcze był na tabie chyba? E, Q. Nie, Q to jest pod, fuck. Nie pamiętam na którym... Na którym skillu. Ale jeszcze było tak, że mogłem jakiegoś innego skilla użyć. Nie pamiętam, jakim to klawiszu było. Będzie nie rzucę tym właśnie potem gównianym. Mogę trzy razy, bum, bum, bum. O fuck, atakuje, atakuje. Bang, bitch. Hop, hop, hop. dwanaście, come on. Fuck, fuck, sake. A, stamina, dobra. Jak nie biegnie laska. <laughs> Ja pierdzielę. Eee, do dwudziestu powinno się stakowało chyba. Na ten Twig Blade'a. Nie wiem, czy nie ostatni. Fuck. Teraz sekundę jakoś mogę, czy co? Przynajmniej zamula coś. Ej, w ogóle ta nowa postać Mira, co ma być, którą na Facebooku spostowałem. Ci, co follow mojego Facebooka, to wiedzą. Zawsze ten, no może nie zawsze, ale jakoś tak w stosunku do gier, które gram, zwykle postuję jakieś rzeczy, które są ciekawsze.
No mm, i właśnie jakaś ma być na motywie smoka ta postać, co mnie bardzo cieszy, bo ja uwielbiam motyw smoków. Dobra, już kurde, nawalam i nawalam. Dawaj, dawaj, dalej, jedziemy, aż stamin nie będzie. No i właśnie skończyło. Ej, uciekł. O, nie mam stamin, fuck. Dobra, unik, unik. Mam mydło, to na luzie te defa mam takiego, że nic mi nie robi. Bardzo mnie to cieszy. Nie miałem zasięgu, świetnie. Fuck. Coś tak śmiesznie mi... To przez to, że dawno w Vindictusa nie dałem, nie grałem, dlatego. O, cooldown zszedł, boom. Bang, bang, bang. O kurde, nie leży. To trochę mi przeszkodziło. Od ilu można w ogóle ten... Tego mojego X-a włączyć? Od dziesięciu jak to jest? Tak, od dziesięciu. Ale bijemy dziada. Tutaj dalej idziemy, czy już koniec? O, co się dzieje? Dropa w ogóle nie było, tak teraz zauważyłem. U, Kobolds have been defeated. You stand with the others awaiting orders. Przewinijmy to, bo czemu nie? O, o kurde, czekajcie, bo tu coś się dzieje, jakieś cutscenki? O kurde, tego nie było kiedyś. No tak to w ogóle, ma inny tylko kolor. Tamten był czerwony, co pije poty i rzuca nimi we mnie. O! A, te ci z pająkami na głowie będą, ta? Teraz? Na pewno, pewnie. Ten co chleje poty, dobra, dobra, czaję. Pająka są wkurzający. Ma jakieś inne ciosy właśnie. Tak. Unik, unik, unik. Dużo ich tu trochę. Okej. Trzeba obszarowym nawalać, mi się wydaje. Będzie przyjemnie. Aha, ale oni też mnie trochę biją. Ajajajajaj. Jedneczka. Jedneczka jeszcze raz. Jedneczka. Wow, co się dzieje? The ring vibrates more violently. Okay. Power explodes from the within you. Co tu się... <gasps> Przemieniłem się, oli ojcu. <laughs> Y.
O mordę, ja pierdolę. O kurde, ja się przemieniłem. Jakie paki? Ehm, nowości, nowości, jak pierdzielę. O pierdziele, co to w ogóle było? <laughs> Aż mi ciary przyszły, naprawdę mam gęsią skórkę teraz. Ja pier... już przemiana? Ale patrzcie, nie jestem paladynem, tylko Dark Knightem, mimo że nie wybrałem jeszcze niczego. Jak to ona wygląda? Miodzio, z tymi broniami. To jest niesamowite. Co, popatrzcie. Wow. Ale paladyna będę chciał wziąć na tej postaci, tak sobie postanowiłem, bo dawno nie grałem paladynem. Paladyna mam tylko na tej mojej pierwszej postaci. Bo Darka mi się zawsze podobał, to jest tak świetnie wygląda. Patrzcie, taki obcisły kostium, takie czarno z niebieskim. Po prostu wygląda zbyt boski ten długi warkocz. Wow. Save screenshot, to trzeba będzie mieć. Next story. Dobra, walić to, jedziemy next story. Holy moly, je... Bala, bala. Nie mogę doczekać na postaci. Jest na razie na serwerze testowym. Slay once for remain. By one. They so demoralized. Aha, aha. Przewinijmy to, bo nie chcę mi się tego czytać. Down. Aha, dobra. Fajnie, że można przewijać. Zadowolony. Rararara, dostałem jakieś nowe itemki. Luzik, spoko, zawaliście. Ale fajnie to, że miałem przemian, to zawaliste było. Savage Leather Pants. A teraz zmieniam, tak, bo jestem przecież w dungeonie, więc... Trzeba przejść do tego dungeona i się popatrzeć, co zdobyłem. O. Od razu, żeby nie zapomniał. Bang, bitch. Coś tam dropo. A, to nie trafiłem tego, co? Jakim cudem? Przecież to są te mini bomby chyba? O nie, to są małe bomby. Fuck. Myślałem, że mam te mini bombs do wy wysadzenia tego. God damn it. Dobra, dałem plamę. Trzeba zakupić te bomby w takim razie. Bo ja wolę te małe bomby. Bo właśnie nim można rudę wysadzać. Tymi małymi już nie. Trochę się.
Już. O, tutaj bym miał trochę rudy. Nieważne, idziemy dalej. Ja chcę E Q zmienić. Dobra, jedziemy dalej, walić tego jednego pająka, co tam został. Damn. Ciekawe rzeczy się dzieją. Że tutaj też coś będzie ciekawe. Co wątpię, ale no. Bardzo sobie myślę, ale... Wow. A tu będzie ten niedźwiedź chyba. Dobrze pamiętam? Czy to nie... Nie, to był na sto procent ten niedźwiedź. To przewinę, tego nie muszę oglądać. Jak zabiję, będzie niedźwiedź chyba. Na sto procent będzie niedźwiedź. No właśnie. Przewinę to, bo już to widzieliśmy tysiąc razy. Hej, hej, niedźwiedziu, masz dużo ataki, pamiętam. Hej, hej, hej. Uhuhu. Unik, unik. Bang. Kurde, przywalił mi. Wywalony tam miał. Ohoho, okej. Trochę potrzebuję jeszcze tego. Staminy. Drugi pasek już. Easy. Mam już dwudziestkę, czyli mogę użyć buffa. Stamina. A jedziemy, dobra tam. Wywalony. Tak mało robi, mogę sobie po to użyć jak chcę. O, staminy koniec. Spokojnie, panie niedźwiedziu. Dawaj, dawaj, dalej. Dammit. O, dobra, udało się. Tych screenshot nie zatrzyję. Wybiorę sobie coś sobie z tamtych. Giant Polar Bear Conqueror. Dererere, dere. Fine Cloth. Okej. Tu to w nią też rudę, wow. Dużo bym te rudy miał, gdyby wziął mini bomby. E, powrót do miasta. Dobra, zabiję go, spoko, spoko, spoko. O, dwieście A P kapsułka, nice. Miło, miło. Przyda się na skilla. Dostałem level w ogóle? Level? Nie bardzo chyba. O, Smash Mastery, nice. Lepszym to trochę. Tu coś nowego. Dawaliście. Coś jeszcze nowego? Chyba nie.
Aha. Też używam. Ale dobra, weźmy sobie tą kapsułkę. Co to jest? A, Hair Power. Tak, z tych bossów, co miałem, co dropa w końcu. Eee, A P Blessing Stone, X Blessing Stone. O! Magic Powder. A. A to? To ja to potrzebuję. Najpierw, a później to. Ja mogę też używać ten. Ale muszę bossy bić, więc... Mi się to zbytnio nie teges, mi się wydaje. Przyda. Muszę bossy ubijać i wtedy będzie spoko. To też używam Flurry. A, nie miałem dla was. No dobra, trudno. E Q nowe miałem za to. Nowe itemki jakieś. Tak, lepsze na pewno. Nic nie ma. Są gorsze, ale... Cóż poradzisz. Są po prostu lepsze te itemy. A dobra, zróbmy sobie jeszcze jeden dungeon. O, nie mogę story moda, więc... Obczaić. Solo. Normal? Nie mogę tego zmienić jakoś? Dobra, jedziemy walić to. Zróbmy jeszcze jeden dungeon i zakończę już. Du da da double over by. Patrzę teraz na YouTube, mam O B S-a nastawionego na tego, na stronce. Eee, sobie patrzę. Jak ten nowy skill szedł? Raz, dwa, trzy, dwa, dwa. Czyli to to jest, tak? Jakoś nie mi się wydaje. Serio? No to to jest, no bo nic innego nie ma takiego. Czyli odblokowałem skilla, którego już miałem. No ciekawe, ciekawe, bardzo ciekawe. Nice. Wiesz, że mój kanał się zwykle ogląda dla Vindictusa aktualnie. Chciałbym go trochę więcej nagrać. Ale chcę trochę progresować też w Vindictusie, bo Po prostu się robi nudno, gdy ciągle to samo widzicie przed ekranem, ciągle powtarzające się dungeony i te troll dupę ściska, bo chętnie nagrywał, ale no wiadomo, trzeba trochę progresować, ale mnie zawsze się po prostu chce, na przykład ostatnio grałem w Overwatcha dużo, grałem trochę Overwatcha, nawet jeden odcinek po angielsku, bo tam jak ktoś bije z ekipy po angielsku, no to za nim, po angielsku z nim gadamy oczywiście, bo tak wypada, nie? Nie będziemy... Zresztą ogólnie wszyscy znają angielski, więc nie ma problemu dla nas. Gdzie są przeciwnicy jeszcze niby? Magic Powder, ja muszę podejść. Muszę, muszę, muszę. Jakie to prawie przeoczyłem? Wow, niesamowite. Przed tym patchem by zniknęło to po prostu. Znaczy by się pojawiło obok mnie i bym to pewnie znowu przeoczył. Albo by się automatycznie wziął. Teraz wystarczy przejść po itemkach i się biorą same. Nice. Love it. Mm, właśnie z ekipy sobie graliśmy Overwatcha, nagrałem Overwatcha, nagrałem też jeden odcinek po angielsku. Sobie Vindictusa. Właśnie. Sobie pogram Vindictusa. Zobaczę, jak to będzie. Czy będzie już się opłacać? Muszę właśnie po progresować, zapomniałem minibomby znowu kupić. Pany zniżka terenu. Użyłem sobie strasznie. Okej. A jak kocham te Twin Blades mają taki niesamowity zasięg, mimo że to są ostrza. Ostrza one są, są naprawdę niesamowite. Czemu się teleportuje do mnie temko, jak ja już cię miałem zamiar pobrać im. Zebrać. Pobrać. Miałem zamiar pobrać temy, który jest w grze. Fuck yeah. Nice. Masz. Postawię sobie mojego Xa skilla, co upgrade'zie mnie na ten. Na bossa, no bo na tych bobów to nie potrzebuję. Jeszcze żyjecie? Już padną na tym normalu całym. Nice. Okej. Lepiej nie sam mówić, ale no cóż. Po prostu zabijam rzecz. I jedziemy dalej. Mnie się powoli będzie odnawiać dzięki temu bonusowi śmiesznemu. Ale te skrzydła chciałem urosnąć, żeby urosły jak największe. Mam już na E Q założone? Tak mam. A, dobra, to to miałem być w mieście. A i tak nie, nie skrzydła, bo pewnie przez moją zbroję. A ty ten gdzie skillofem będzie skakał, z tego co pamiętam dość dużo. Więc przyda się ten buff właśnie. Najpierw go spróbuję z mojego C złapać. A. Najpierw muszę pozbyć się tu ludzi.
Jeszcze tam ktoś wie? Ała. Okej, no to C. Bum, bum, bum. Bum, bum, bum. Ładnie go tam pruje. O, zerwał się dość szybko. Bam. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. O, nice. Tego nie wiedziałem, że mogę zrobić. Bo nie chciałem zrobić, ale coś nie pykło. Dobra, po nim. Do widzenia. Bagenia. Zostałem jeszcze cztery sekundy chyba. No go szesnaście sekund. Bam, bam, bam. Okej. For the miasta. Nie muszę już odczytać system. Tak mnie nie obchodzą, bo grałem solo. Gdybym grał z kimś, to może jeszcze bym zobaczył, ile damage'a zrobiłem, ale tak. Może bym chciał jeszcze zobaczyć, ile hajsu zbierałem, ale nie, nie chodzi. Tutaj miałem coś nowego, a Magic Powder. Inne bajery. O, jakiś ten pierścień. Lepszy, patrzcie. Włożę go. Dobra, i co? Powinien mieć teraz drugie, bo zabiłem bossa, więc... Właśnie mam drugie. Mogę mieć dziesięć. Can be used until siedemnasty, siódmy, dwudziesty szósty. Ósmy teraz. To mam jeszcze na to osiemnaście, osiemnaście jakoś. Mniej więcej tyle dni. Dobra, pogadałem jeszcze z kimś tam w mieście. Skoro musimy. Czyli jest to side quest teraz, co zrobiłem niechcący. Side questa jakiegoś, bo muszę pogadać z kimś ręcznie. Nie zdarza często. Co mnie bardzo cieszy, bo nie trzeba zaginać tak właśnie do miasta i latać, i latać, i latać. Wkurzające to było. Strasznie wkurzające. Bo nic. Skill training. A możemy jeszcze to. Dostałem jakiś bajer i więcej. Phoenix Feather Gift. O, to się przyda. Daily Mission Ticket. Coś tutaj do... Nie mamy. Agility Mastery. Ok, Primal Zręcz, Life Aha, e, Willpower Mastery, okej. A to to najpierw. Aha, to nakryte jest, dobra. O, to się bardzo przyda nawet.
No dobra, mam A P czterdzieści, no to niezbyt dużo, a do pokoju tego skilla tu. Jeszcze siedem brakuje, come on. Się już styknie. Jeszcze dostanie ten General Store. Później może spierdalać w mieście. Chciałbym spierdalać w mieście, bo za wolne trochę jest. Mimo wszystko jest ok, ale no wiadomo, trochę wolno. Penella. Obrazek tam był? The people who left. Dziękuję. Wszystko będzie? Nie, jednak mam wrócić tam? Okej. Mam wrócić pogadać co z Cesarą, mimo że przed chwilą była jeszcze w tym, w tym General Store, bo widziałem jej ikonkę. Widziałem ją. A nie, mam pogadać z kimś innym, patrzcie. To czemu Cesara pisał, że mam z nią pogadać? Bo wiecie, taka zmyłka typowa, Alice. A Alice jakoś niedługo zginie chyba. Powinien być ten dungeon, gdzie Alice zginie. Alice Trust. No właśnie, to chyba będzie ten nawet, bo Alice Trust się nazywa. A to trochę chyba będzie znaczyć. Cóż, do zobaczenia w następnym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał i cóż, do zobaczenia. Na razie, cześć.